Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością i wdzięcznością witam Was w tej przestrzeni refleksji i nauki. Dziś będziemy mieli okazję zagłębić się w historię, która jest głęboko inspirująca i łączy nas z wiarą katolicką, przypominając o znaczeniu duchowości w chwilach wyzwań i bólu. Tematem, który będziemy eksplorować, jest relacja między Antonią Salzaną a jej ukochanym synem Carlo Acutisem, którego życie i dziedzictwo wciąż poruszają serca ludzi na całym świecie. Ta historia zaprasza nas do refleksji nad wiarą, cierpieniem i nadzieją oraz nad tym, jak nawet w najtrudniejszych sytuacjach możemy odnaleźć światło i sens. Zacznijmy od momentu, w którym Carlo dowiedział się o swojej chorobie. Zaczął czuć się źle w nocy z trzeciego na czwartego października, a diagnoza białaczki promielocytowej M trzy, agresywnej formy nowotworu, miała głęboki wpływ na życie jego matki, Antonii. Wyobraźmy sobie burzę emocji, które musiała przeżyć: ból, zmartwienie, strach. Jednak nawet w obliczu tego dewastującego wyzwania Carlo okazał się niezwykle spokojny i miał niezachwianą wiarę. Z godnością zaakceptował swój los, co często wydaje się poza ludzkim zrozumieniem, stanowiąc potężne świadectwo jego duchowości. Jednak historia na tym się nie kończy. Antonia, podczas długich nocy spędzonych u boku syna, zaczęła doświadczać głębokich przeżyć duchowych. W swoich snach pojawiali się święci, szczególnie święta Franciszek z Asyżu, przynosząc ze sobą wiadomości nadziei i zachęty. Święta Franciszek ujawnił, że Carlo odegra ważną rolę w Kościele, coś, co Antonia początkowo zinterpretowała jako wezwanie do kapłaństwa. Te doświadczenia nie tylko wzmocniły wiarę Antonii, ale również pomogły jej poradzić sobie z powagą sytuacji. W miarę upływu czasu, gdy zdrowie Carlo się pogarszało, Antonia miała w jednym ze swoich snów przeczucie. Głos, który ostrzegał ją o bliskości śmierci jej syna. Ten moment był niewątpliwie jednym z najtrudniejszych w jej życiu, ale Carlo, z podziwu godną duchową dojrzałością, zaakceptował swój stan. Podzielił się z matką, że ofiarowuje całe swoje cierpienie Panu, papieżowi i Kościołowi. Co za piękny przejaw miłości i poświęcenia. Gdy Carlo odszedł z tego świata dwunastego października, wydawało się, że proroctwo ujawnione Antonii się spełniło. To doświadczenie nie tylko wzmocniło wiarę Antonii, ale także pozwoliło jej na nowo zrozumieć boski plan.
Dla niej droga Carlo nie była daremna. Stał się symbolem nadziei i inspiracji dla wielu. Śmierć dziecka to nie ból, ale Antonia znalazła pocieszenie w pewności, że życie Carlo miało większy sens. Po odejściu Carlo, Antonia poczuła silne i wyraźne wezwanie kontynuować duchowe dziedzictwo swojego syna. Tak powstała Fundacja Carlo Acutis, organizacja poświęcona promowaniu projektów społecznych i religijnych, które odzwierciedlają przesłanie miłości i wiary, które zawsze reprezentował Carlo. Fundacja nieustannie pracuje nad szerzeniem tej wiadomości, a wiele cudów przypisywanych jest wstawiennictwu Carlo, potwierdzając znaczenie jego życia i świadectwa. Nie możemy zapomnieć, że droga Carlo nie kończy się z jego śmiercią. Został beatyfikowany dziesiątego października roku dwa tysiące dwudziestego roku, a jego kanonizacja zaplanowana jest na dwunastego października roku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wydarzenie oczekiwane z wielką niecierpliwością przez wszystkich wiernych. Historia Carlo Acutisa przypomina nam, że świętość może być osiągnięta przez codzienne czyny miłości i oddania wobec innych. Uczy nas, że nawet w trudnych czasach można żyć wiarą i być światłem dla innych. Zachęcam Cię, drogi widzu, do refleksji nad tą historią i tym, co ona oznacza dla Twojego życia. Jak możemy w naszym codziennym życiu żyć wiarą w podobny sposób? Jakie małe czyny miłości możemy zrealizować, aby uhonorować dziedzictwo Carlo? Podziel się swoimi myślami w komentarzach poniżej. Ponadto, jeśli czujesz się poruszony tą wiadomością, nie zapomnij zapisać się do naszego kanału, abyśmy mogli razem kontynuować tę podróż wiary i refleksji. Świętujmy razem życie i dziedzictwo Carlo Acutisa oraz potężny wpływ, jaki wciąż ma na nasze życie. Niech pokój Chrystusa będzie z wami wszystkimi. Kiedy Carlo otrzymał diagnozę białaczki promielocytowej M trzy, wielu mogłoby oczekiwać reakcji paniki lub rozpaczy. Ale, co zaskakujące, pozostał spokojny. Ta spokój nie był tylko fasadą. Była to prawdziwa akceptacja tego, co miało nadejść. Carlo stawił czoła wiadomości z dojrzałością, która zadziwiła wszystkich wokół niego. Wiedział, że życie może się drastycznie zmienić, ale nie pozwolił, aby strach zdominował jego myśli. Lekarze wyjaśnili szczegóły choroby, a Carlo słuchał uważnie, zadając odpowiednie pytania. Chciał zrozumieć, z czym się zmaga.
To, jak poradził sobie z sytuacją, zainspirowało jego bliskich i przyjaciół, którzy czuli się pewniej w jego towarzystwie. Ta jego spokój stał się latarnią nadziei w mrokach diagnozy. Antonia, jego matka, obserwowała siłę syna i odczuwała mieszankę smutku i podziwu. Choroba może być okrutna, ale postawa Carlo przyniosła trochę światła w tym ponurym scenariuszu. Mówił o swoich marzeniach i planach, jakby nic się nie zmieniło. Ta zdolność do utrzymania nadziei w trudnych czasach była godna podziwu i zarażała wszystkich wokół. W miarę upływu tygodni Carlo nadal pokazywał tę odwagę, uczestnicząc w aktywnościach, które mógł wykonywać, mimo ograniczeń narzuconych przez chorobę. Chciał przeżyć każdą chwilę intensywnie, a ta determinacja stała się przykładem odwagi dla jego rodziny. Jego spokój nie tylko złagodził jego własne cierpienie, ale także pomógł wzmocnić więzi rodzinne w tak delikatnym momencie. I tak, nawet w obliczu tak agresywnej choroby, Carlo stał się symbolem oporu i pozytywności. Jego sposób stawiania czoła życiu i śmierci był potężnym świadectwem, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach można znaleźć pokój i wewnętrzną siłę. Akceptacja choroby przez Carlo Acutisa może być rozumiana w świetle fragmentu Izajasza czterdzieści jeden, dziesięć. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię i pomogę ci, i podtrzymam cię moją sprawiedliwą prawicą. Tłumaczenie. Ten werset głęboko rezonuje w życiu Carlo, który, mimo dewastującej diagnozy, wykazał się niezwykłą spokojem i niezłomną wiarą w Boga. Doświadczenie Carlo ilustruje, jak wiara może być potężnym źródłem siły. Ta reakcja nie tylko zasługuje na podziw, ale również stanowi świadectwo mocy, jaką wiara może mieć w życiu człowieka. Przekonanie Carlo, że Bóg jest przy nim, wspierając go w najciemniejszych chwilach, doskonale ilustruje boską obietnicę zawartą w księdze Izajasza. Postanowił nie poddawać się, lecz wykorzystać swoje cierpienie jako sposób na ofiarowanie siebie Bogu, co ujawnia duchową dojrzałość, której wielu szuka przez całe życie. Mamy tendencję do postrzegania choroby i cierpienia jako jedynie przeszkód, ale Carlo uczy nas, że te doświadczenia mogą zostać przekształcone w momenty głębokiego połączenia z Bogiem.
Jego wiara nie była powierzchowna, była głęboko zakorzeniona, co pozwoliło mu dostrzegać coś więcej niż ból fizyczny i niepewność życia. Stał się żywym przykładem tego, że nawet w najbardziej wymagających okolicznościach obecność Boga może być odczuwana, a boska siła może być wzywana. Ta idea jest zaproszeniem dla nas wszystkich, aby w momentach kryzysowych poszukiwać tej samej siły i spokoju, które Carlo ucieleśniał. Relacja Carlo z jego matką, Antonia Salzaną, również odgrywa centralną rolę w tej narracji o wierze. Gdy Antonia zmagała się z bólem widzenia swojego chorego syna, Carlo, z jego spokojem, dał jej perspektywę nadziei i wiary. Obecność syna, który nawet w cierpieniu wyrażał zaufanie do Boga, mogła być balsamem dla duszy zrozpaczonej matki. Ten przykład miłości i wiary wzmacnia przekonanie, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach możemy znaleźć pocieszenie i wsparcie w tych, których kochamy, a szczególnie w Bogu. W kontekście życia Carlo dostrzegamy, że jego akceptacja choroby nie była jedynie aktem rezygnacji, lecz demonstracją aktywnej wiary. Nie ograniczył się do znoszenia bólu, przekształcił go w sposób, by uwielbiać Boga. Twierdząc, że ofiarowuje swoje cierpienie Panu, papieżowi i Kościołowi, Carlo nie tylko oddał się w stan pokory, ale również stał się narzędziem miłości i nadziei dla innych. Ta postawa odzwierciedla istotę chrześcijańskiej wiary, która zaprasza nas do spojrzenia poza siebie i rozważenia, jak nasze doświadczenia, nawet te najbardziej bolesne, mogą być wykorzystane dla większego dobra. Spokój Carlo w obliczu śmierci jest potężnym świadectwem nadziei, jaką oferuje wiara chrześcijańska. Nie postrzegał swojej śmierci jako końca, lecz jako przejście do czegoś większego. To zrozumienie jest fundamentalne dla nas wszystkich, ponieważ przypomina nam, że życie doczesne jest tylko częścią podróży, jaką Bóg ma dla każdego z nas. Zaufanie do Boga, wyrażone w fragmencie z Izajasza, jest nieustannym przypomnieniem, że nigdy nie jesteśmy sami, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Historia Carlo Acutisa uczy nas, że prawdziwy spokój nie pochodzi z braku trudności, ale z ciągłej obecności Boga w naszym życiu. Wiara nie zwalnia nas od cierpienia, ale uzdalnia nas do stawienia Mu czoła z odwagą i nadzieją.
Carlo, w swoim krótkim życiu, pozostawił dziedzictwo miłości, wiary i oddania, które wciąż inspiruje wielu, przypominając nam, że spokój w obliczu przeciwności jest możliwy, gdy w pełni ufamy Panu. To zaufanie nie jest negacją bólu, lecz wyborem, by dostrzegać coś więcej niż ból, w kierunku boskiego światła, które zawsze nas prowadzi. W trakcie choroby Carlo, Antonia zaczęła miewać sny, które budziły w niej zarówno ciekawość, jak i pocieszenie. Te objawiające się w snach wiadomości zdawały się przynosić nadzieję i ochronę. Wiele nocy widziała wizerunki świętych, zwłaszcza spokojną obecność świętego Franciszka z Asyżu, który zawsze ją inspirował. Te oniryczne spotkania stały się dla Antonii schronieniem, dając jej pocieszenie w momentach niepokoju. Figura świętego Franciszka była dla Antonii emblematyczna, gdyż szukała pocieszenia i siły w duchowości. W snach święty zachęcał ją do utrzymania wiary i nadziei, przypominając o znaczeniu miłości i współczucia. Budziła się czując, że w jakiś sposób jest chroniona i prowadzona przez większą siłę. Te duchowe doświadczenia pomagały jej stawić czoła codzienności, nawet gdy wiadomości o zdrowiu Carlo nie były dobre. Antonia dzieliła się tymi snami z Carlo, który uważnie słuchał, z uśmiechem na twarzy. Wierzył, że te wizje były znakiem, iż są wspierani. Duchowe połączenie między matką a synem umacniało się z każdym opowiadanym relacją, tworząc jeszcze głębszą więź między nimi. Dla Carlo wiedza, że jego matka otrzymuje wiadomości nadziei, przynosiła spokój i czuł się kochany. Te doświadczenia nie tylko pomogły Antonii radzić sobie z jej bólem, ale także przyniosły jej poczucie celu. Zaczęła angażować się w działania charytatywne, inspirując się przesłaniami, które otrzymywała w snach. Obecność świętych stała się motywacją do pomagania innym, a ona poświęciła się opiece nad tymi, którzy najbardziej jej potrzebowali, jako forma uczczenia tej sakralnej więzi. Tak więc, podczas gdy Carlo zmagał się z chorobą, duchowość Antonii stawała się filarem siły. Objawiające się sny i obecność świętych prowadziły ją na ścieżkę miłości i odporności, pokazując, że nawet w obliczu trudności wiara może być potężnym światłem, które warto podążać. Relacja między Antonią Salzaną a Carlo Acutisem przedstawia głębokie świadectwo wiary i akceptacji w obliczu bólu. Doświadczenie Carlo po diagnozie choroby terminalnej jest potężnym przykładem tego, jak wiara może być filarem siły w momentach wielkiej próby. Gdy stajemy w obliczu trudności, często gubimy się w zmartwieniach i lękach, ale postawa Carlo, który pozostał spokojny i pewny, uczy nas, że prawdziwa wiara nie jest brakiem cierpienia, lecz obecnością Boga w naszym życiu, nawet w najciemniejszych godzinach. Fragment z Izajasza czterdzieści jeden, dziesięć, który mówi: nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umacniam cię i pomagam ci, i podtrzymuję cię moją sprawiedliwą prawicą, silnie współbrzmi z doświadczeniem Carlo. On nie tylko otrzymał diagnozę białaczki promielocytic M trzy, agresywnej i trudnej formy nowotworu, ale uczynił to z serenią, którą wielu z nas mogłoby uznać za niemal nadnaturalną. Zaufanie, jakie pokładał w Bogu, odzwierciedlało się w jego gotowości do zaakceptowania swojego losu, nie z bunciem, ale z poddaniem, do którego wielu z nas dąży, ale które może być trudne do osiągnięcia. Jego wiara nie była ślepą. Dodatkowo fundacja stała się punktem odniesienia dla młodzieży poszukującej sensu w życiu. Antonia widziała, jak wielu nastolatków identyfikuje się z Carlo, który, mimo swojego krótkiego życia, pozostawił niezatarte ślady. Poprzez warsztaty i różnorodne aktywności fundacja zachęcała młodzież do autentycznego przeżywania duchowości i do wprowadzania zmian w swoim otoczeniu. Dziedzictwo Carlo stało się zatem mostem między pokoleniami. Fundacja Carlo Acutis nie tylko uczciła pamięć Carlo, ale także stała się latarnią nadziei dla wielu. Antonia, z niezłomną wiarą, potrafiła przekształcić ból straty w projekt, który promował światło miłości i wiary. Dzięki fundacji Carlo dalej żył, inspirując ludzi do wierzenia w lepszy świat i poświęcania się większym sprawom. W ten sposób dziedzictwo Carlo Acutis zostało utrwalone, pokazując, że życie i jego przesłanie są wieczne.
Zamykamy ten dewocjonalny moment, reflektując nad głęboką relacją między Antonią Salzaną a jej synem Carlo Acutis, historią, która przekracza ból i prowadzi nas do głębszego zrozumienia katolickiej wiary. W ciągu swojego życia Carlo wykazał się niezłomną wiarą, nawet w obliczu ekstremalnego cierpienia. Jego zdolność do akceptacji choroby i śmierci z pogodą ducha jest potężnym świadectwem miłości Boga, która przenika wszystkie okoliczności życia. Antonia z kolei uczy nas o znaczeniu zaufania Bogu, nawet w chwilach rozpaczy i niepewności. Duchowe doświadczenia, które przeżyła u boku Carlo, ujawniają, jak Bóg komunikuje się z nami, szczególnie w najciemniejszych godzinach. Sny, w których otrzymywała wiadomości od świętych, przypominają nam, że nie jesteśmy sami w naszej podróży. Święty Franciszek z Asyżu, którego życie było naznaczone prostotą i miłością do bliźnich, stał się przewodnikiem dla Antonii, pokazując, że wiara może być światłem w mroku. Akceptacja śmierci Carlo była aktem całkowitego oddania się boskiemu planowi. On, w swoim młodym wieku, zrozumiał, że cierpienie może być odkupieńcze i ofiarował swój ból nie tylko Bogu, ale także Kościołowi i papieżowi. Ten gest jest wyraźnym przykładem tego, że prawdziwa wiara nie ogranicza się do prostego poddania się, ale jest pełnym miłości oddaniem, które dąży do większego dobra. Carlo uczy nas, że życie to okazja do miłowania i służenia, nawet gdy stawiamy czoła wyzwaniom, które wydają się nie do pokonania. Fundacja stworzona przez Antoni na cześć Carlo jest rozszerzeniem tej miłości w działaniu. Nie tylko zachowuje pamięć syna, ale także poświęca się promowaniu przesłania nadziei i współczucia, które Carlo żył. Dzięki projektom społecznym i religijnym fundacja staje się kanałem łaski, umożliwiając dziedzictwu Carlo nadal dotykać żyć. To dzieło jest świadectwem, że wiara manifestuje się poprzez konkretne działania miłości i solidarności. Beatyfikacja Carlo Acutis i jego przyszła kanonizacja to znaczące kroki podkreślające uniwersalność jego przesłania. Stał się wzorem dla wielu młodych ludzi, którzy pragną żyć wiarą w sposób autentyczny i inspirujący.
Życie Carlo przypomina nam, że wszyscy jesteśmy powołani do świętości, nie tylko w momentach wielkości, ale w drobnych działaniach każdego dnia. Uczy nas, że każdy gest dobroci, każdy akt miłości może być odbiciem boskiego światła, które w nas mieszka. Podobnie jak Carlo, jesteśmy zaproszeni do spojrzenia na nasze własne życie i zadania sobie pytania, jak możemy być narzędziami miłości i wiary w świecie. Niech jego przykład oraz siła jego matki, Antonii, która, mimo bólu, znalazła wyższy cel, nas inspirują. Niech jego historia zachęci nas do wytrwania w wierze, do poszukiwania obecności Boga w naszym życiu i do dzielenia się tą miłością z innymi. Reflektując nad życiem Carlo i Antonii, pamiętajmy, że wiara to nie tylko przekonanie, ale codzienne przeżywanie. Niech każdy z nas stanie się posłańcem miłości Chrystusa, wprowadzając zmiany w życiu tych, którzy nas otaczają. Połączmy się w modlitwie, prosząc o wstawiennictwo Carlo Acutis i wszystkich świętych, abyśmy razem mogli budować sprawiedliwszy i pełen miłości świat. Zakończmy ten moment razem, niosąc w sercach pewność, że nawet w obliczu przeciwności, światło Boga zawsze świeci. Niech historia Carlo i Antonii zainspiruje nas do życia z odwagą i wiarą, przypominając, że jesteśmy częścią większego boskiego planu i że, podobnie jak Carlo, możemy być świadkami nadziei i miłości Boga w naszym codziennym życiu. Idźmy naprzód, pewni łaski, która nas wspiera, a pokój Chrystusa niech zawsze będzie z nami. W czasie nocy spędzonych przy łóżku syna, Antonia miała sny, które przynosiły jej objawienia i pocieszenie. Wizja świętego Franciszka z Asyżu, który mówił jej o ważnej roli, jaką Carlo miał odegrać w kościele, przypomina, że nawet w sytuacjach rozpaczy Bóg może objawiać się w sposób, który nas pociesza i prowadzi. Fragment Łukasza godzina dwudziesta czwarta piętnaście, który mówi: a gdy oni rozmawiali i dyskutowali, sam Jezus zbliżył się i szedł z nimi, odzwierciedla tę rzeczywistość. Obecność Jezusa, nawet jeśli niewidoczna, przynosi nadzieję i kierunek, a dokładnie to, co Antonia przeżywała w swoich chwilach bólu i niepewności. Akceptacja śmierci przez Carlo, który postrzegał swój stan nie jako koniec, ale jako ofiarę dla Boga, odzwierciedla głębokie zrozumienie chrześcijańskiej wiary.
Fragment jeden Koryntian godzina piętnasta dziewiętnaście, który przypomina, że jeśli nasza nadzieja w Chrystusie ogranicza się tylko do tego życia, jesteśmy najbardziej nieszczęśliwi ze wszystkich ludzi. Zaprasza nas do spojrzenia poza natychmiastowe okoliczności życia. Dla Carlo śmierć nie była tragedią, ale przejściem do nowego życia w Chrystusie. Ta perspektywa jest fundamentalna dla chrześcijańskiej wiary, która zapewnia nas, że śmierć nie jest końcem, lecz nowym początkiem. Ofiarowując swoje cierpienie Bogu, Carlo nie tylko żył swoją wiarą, ale również stał się przykładem, jak możemy przekształcić ból w coś, co uwielbia Boga. Historia Carlo i Antonii uczy nas, że wiara nie jest tylko pocieszeniem w trudnych czasach, ale siłą, która popycha nas do życia z celem, nawet w obliczu cierpienia. Antonia, po śmierci Carlo, poczuła odpowiedzialność za kontynuowanie duchowego dziedzictwa syna, zakładając fundację Carlo Acutis. To pokazuje, jak wiara może inspirować konkretne działania miłości i służby innym. Fundacja nie tylko promuje projekty społeczne i religijne, ale także szerzy przesłanie nadziei i miłości, które Carlo reprezentował w swoim krótkim życiu. To dziedzictwo jest świadectwem, że wiara może i powinna być żyta w społeczności, przekształcając życia i serca. Beatyfikacja Carlo Acutis i jego przyszła kanonizacja są uznaniem nie tylko jego